Marek Klapa, witam Państwa bardzo serdecznie w telewizji biznesowej. Moim i Państwa gościem jest pan Mariusz Jurak, wiceprezes spółki Sygnity S A. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
No to pytanie do specjalisty. Myślę, że idealne i wiele osób zadaje sobie to pytanie, bo wszyscy jesteśmy klientami banków. Jak wygląda dziś zabezpieczenie polskiego sektora bankowego pod tym względem właśnie teleinformatycznym?
No to jest jakby bardzo y, szeroki temat. Myślę, że zabezpieczenie przede wszystkim wynika z takiej wielowymiarowości. Banki, instytucje finansowe, bo to nie tylko banki, stosują zabezpieczenia, które dotyczą zarówno infrastruktury sprzętowo-systemowej, architektury rozwiązań mobilnych, systemów dziedzinowych, infrastruktury dostępowej.
Mhm.
I na tą okoliczność są stosowane różnego rodzaju rozwiązania teleinformatyczne, które mają jakby wspierać banki przed ryzykiem cyberzagrożeń.
Mhm. Czyli powinniśmy czuć się bezpiecznie. Rzeczywiście tych zabezpieczeń jest bardzo dużo.
Zdecydowanie tak. Ja uważam, że dzisiaj w dzisiejszych czasach, szczególnie w sytuacji, w której dzisiaj świat i Europa, banki ma, stoją przed wyzwaniem zabezpieczenia środków swoich klientów, dlatego też te rozwiązania, które są stosowane i, i które stosujemy w Polsce, są najwyższej klasy.
Najwyższej klasy, zdecydowanie. Możemy to potwierdzić.
Zdecydowanie tak.
Okej. No ale ja też myślę, że też są jakieś obszary, wyzwania, problemy, które trzeba rozwiązać, no bo mm, świat idzie do przodu, szybko się rozwija. Widzimy to na przykładzie prawa, że prawo nie nadąża za niektórymi kwestiami, na przykład A I, więc ja też myślę, że technologia i te zabezpieczenia muszą e, nadrabiać czas i nadganiać, bo na świecie pojawiają się kolejne zagrożenia. Jeszcze pięć lat temu nikt nie sądził, że w Europie będzie tak poważna wojna, jaka dzieje się za naszą wschodnią granicą. Nikt nie spodziewał się, że skala na przykład różnego rodzaju ataków cybernetycznych będzie tak duża. Mamy wojnę hybrydową, więc co, nad czym musimy cały czas pracować, panie prezesie?
To prawda, to jest bardzo duże wyzwanie dla banków, tak jak wspomniałem, nie tylko dla banków, ale też jakby dla całego sektora finansowego w Polsce.
Mhm.
Myślę, że kwestią, która jest istotna z punktu widzenia banków, to jest też kwestia technologii, której używamy. No, w dużej mierze ta technologia, która dzisiaj funkcjonuje w polskim systemie finansowym, to jest technologia, która przyszła do, do Polski w, po okresie transformacji systemowej.
Mhm.
Ona była oczywiście rozwijana, uzupełniana o kolejne rozwiązania, natomiast no, w dużej mierze ta technologia jest obarczona do bardzo dużym długiem technologicznym i to jest duże wyzwanie dla banków dzisiaj.
Długiem technologicznym, to znaczy?
To znaczy, że te rozwiązania są, nazwijmy to tak potocznie, nie najnowsze i one wymagają pewnych działań prewencyjnych, które z uwagi na ograniczenia technologiczne z jednej strony są kosztowne, i, i, i trudne dla banków.
Panie prezesie, od momentu wybuchu pełnoskalowej wojny na Ukrainie, tej agresji Rosji na, na Ukrainę, której jesteśmy na co dzień świadkami, minęło już tysiąc dni. Ale gdyby spojrzeć w kalendarz, no to to są te niecałe trzy lata. No, tam był luty dwa tysiące dwudziestego drugiego, teraz mamy końcówkę dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Co od tego momentu, kiedy rzeczywiście pojawiła się ta wojna, której nikt nie mógł przewidzieć jeszcze parę lat temu, co tak na dobrą sprawę się zmieniło? Czy poprawiono te zabezpieczenia? I wiem, że dobrze adresuję to pytanie, bo, bo, bo państwo są dostawcą tych zabezpieczeń, więc, więc chciałem zapytać, jaka zmiana nastąpiła w tym zakresie?
Ma pan rację, tutaj jakby trudno przewidzieć pewne działania, natomiast pewnie nikt nie mógł być przygotowany na taki scenariusz, który mieliśmy okazję obserwować.
Mhm.
Ja może tutaj podam kilka przykładów, bo mieliśmy okazję też jakby rozmawiać z kolegami z sektora bankowego Ukrainy i wiemy, jak sytuacja była dynamiczna.
Bardzo proszę.
Dla przykładu największy chyba detaliczny bank, który działa w Ukrainie, w, w lekko ponad czterdzieści dni zmigrował swoją infrastrukturę do chmury.
W ciągu czterdziestu dni.
Tak, oczywiście mówię tu o, o infrastrukturze krytycznej, czyli tych rozwiązaniach, które wspierają działanie i zapewniają ciągłość działania systemu banku, bo generalnie bez tego bank nie jest w stanie funkcjonować.
Mhm.
Dzisiaj wszyscy wiemy, jak ważnym elementem architektury krytycznej każdego państwa jest sektor bankowy. To są przepływy pieniężne, każdy z nas ma rachunki bankowe, każdy z nas chce mieć dostęp do naszych środków, chce się czuć bezpiecznie, więc patrząc z tej perspektywy, oni wykonali z jednej strony tytaniczną pracę, natomiast nie byli niezwykle skuteczni. I to są pewne lekcje, które myślę powinniśmy, i pewne wnioski, które powinniśmy jako polski sektor bankowy, mam na myśli i banki, i dostawców oprogramowania, wyciągnąć pewne wnioski. Więc patrząc z perspektywy rozwiązań, które funkcjonują dzisiaj w polskim sektorze finansowym, można śmiało powiedzieć, że one są jedną z najnowocześniejszych w Polsce. Natomiast, tak jak wspominałem, jest pewna bariera, też pewne ograniczenia wynikające z tego długu technologicznego, natomiast myślę, że to wszystko jest do przejścia.
To jest w ogóle bardzo ciekawe, bo kiedy myślimy w kontekście naszego bezpieczeństwa w tej trudnej sytuacji geopolitycznej, no to myślimy sobie nad kilkoma aspektami, między innymi o tym, że jesteśmy członkami NATO, a NATO kojarzy nam się <clears throat> z, ze sprzętem wojskowym, z oddziałami wojskowymi, z potencjalną obroną przeciwrakietową, przeciwlotniczą, no ale musimy pamiętać też o tym, o tej sferze cyfrowej, no bo w tej sferze cyfrowej są nasze pieniądze.
Tak, ja myślę, że wiele, znaczy można powiedzieć śmiało, że jakby bez banków ciężko sobie wyobrazić dobrze funkcjonujące państwo.
Mhm.
Jeszcze raz podam przykład Ukrainy. Wiemy, ile środków finansowych Ukraina otrzymuje z całego świata i tak naprawdę bez systemu sprawnie działającego i bezpiecznego systemu bankowego nie byłoby to możliwe.
Mhm.
Wiemy też, że banki ukraińskie, część przynajmniej banków ukraińskich, przeniosła całą swoją krytyczną infrastrukturę poza granice kraju.
To zapewniło im z jednej strony skalowalność rozwiązań, wzrost odporności na cyberzagrożenia.
Mhm.
To też jest partnerstwo z globalnymi firmami, które mają, mają bardzo duży zasób wiedzy i, i, i doświadczenie w temu, jak unikać zagrożeń, jak jakby walczyć z, z, z atakami, bo jednak ten system bankowy i w Polsce, i, i w Europie, i na świecie jest podatny i, i że tak powiem, codziennie poddawany wyzwaniom.
Wojska Obrony Cybernetycznej na przykład takie się formacje tworzą na świecie. My też mamy swoich specjalistów, no i mamy też NATO, o którym wspomniałem.
Mamy?
To jest też duża rola, prawda? Aby tutaj też sojusz bronił nie tylko fizycznie, nie tylko swoją obecnością oddziałów wojskowych, ale również działał w tej strefie cyfrowej.
Tak, dlatego że, że wszelkiego rodzaju ataki na pewno destabilizują funkcjonowanie państwa, też jakby w sposób negatywny wpływają na to, jak społeczeństwo, jako my jako społeczeństwo odbieramy e, e, sytuację, która jest w danym momencie.
Mhm.
Banki są e, instytucjami zaufania publicznego, więc jakby powinny szczególnie dbać o to, żeby e, nasze pieniądze były bezpieczne i żebyśmy mogli spokojnie funkcjonować. Niekoniecznie w, w, w czasie wojny.
Panie prezesie, powiedzieliśmy o Ukrainie, ale no nie chcę wierzyć, że my tutaj również w Polsce nie odrabiamy bardzo mocno lekcji, nie wyciągamy wniosków. Co zmieniło się w Polsce, jeżeli chodzi o zabezpieczenie właśnie um, systemów bankowych od momentu wybuchu wojny w Ukrainie? Jakie działania zostały podjęte i też nad czym pracujecie wy jako dostawcy? Ja wiem, że o wszystkim pewnie nie może pan powiedzieć, ale, ale czy możemy tutaj jakoś skatalogować te działania?
Jasne, na pewno dużo prac zostało wykonanych w obrębie technologii, czyli tej technologii, która zabezpiecza infrastrukturę bankową, mam na myśli tą wewnętrzną, jeżeli chodzi o, o konkretną kompozycję architektury I T, infrastrukturę dostępową, rozwiązania, które są udostępnione przez banki swoim klientom, to wszystko musi być bezpieczne.
Mhm.
Natomiast jest jeszcze jakby jeden aspekt, który wiąże się z tym, co, z czym dzisiaj my mamy do czynienia, no pojawiają się kolejne regulacje, czyli mamy tutaj jakby do czynienia z elementem regulacyjnym, który ma w pewnym sensie zunifikować standardy bezpieczeństwa w sektorze finansowym i takim dobrym przykładem jest regulacja unijna DORA, która, którą w tej chwili jest uruchamiana i która od stycznia dwudziestego piątego ma, ma funkcjonować w Polsce.
Mhm.
Także to jest szereg wyzwań, ona dotyka zarówno banków, ale też dostawców, czyli będąc dostawcą musimy spełniać pewne kryteria bezpieczeństwa, musimy dbać o to, żeby rozwiązania, które dostarczamy dla naszych klientów, były bezpieczne, odpowiednio przetestowane, e, musimy użyć odpowiednich narzędzi i tak jak wspomniałem, ta unifikacja trochę jakby powoduje sytuację, w której budujemy taką zbiorową, cyfrową odporność na, na, na te zagrożenia, którymi dzisiaj jakby wszyscy się mierzymy.
Zbiorowa cyfrowa odporność. Ładnie to brzmi. To w takim razie od stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego wchodzi właśnie DORA, czyli właśnie to, mm, ta regulacja na szczeblu unijnym. Y, Ona jest odpowiedzią bezpośrednio na to, co działo się, mm, co dzieje się w Ukrainie, czy już y, prace nad tym wcześniej się toczyły?
Nie, prace nad DORą były odpowiednio wcześniej, natomiast no, wydaje się, że to jest bardzo dobrze, że ona w tej chwili się pojawiła i że w tej chwili jakby wszyscy, zarówno banki, sektor bankowo-finansowy, jak i dostawcy nad tym pracują.
Mhm. E, oczywiście to się wpisuje w cały kontekst geopolityczny, ale wie pan, ja jako klient y, banku tak się zastanawiam. No bo z jednej strony w czasach pokoju, czy względnego pokoju, no mamy jednak tę wojnę hybrydową, czyli może dojść do ataków cybernetycznych na infrastrukturę bankową. Ja, ja sobie z tego zdaję doskonale sprawę, jestem tego świadomy, ale gdyby wydarzyło się najgorsze, doszło do działań wojennych, ja wiem, że większość moich aktywów, moich pieniędzy, moich oszczędności to są tak naprawdę zbiora zer i jedynek gdzieś tam zapisane na serwerach mojego banku. Ja nawet jako klient nie wiem i pewnie się nie dowiem, nawet jakbym zadzwonił na infolinię, gdzie konkretnie te moje oszczędności są zapisane. A co w sytuacji odpukać, gdyby doszło do działań wojennych i ta infrastruktura bankowa, fizyczna infrastruktura została zniszczona na przykład w wyniku działań wojennych?
Tak, to jest duże ryzyko w sytuacji, kiedy nie podejmiemy żadnych kroków. Dzisiaj jakby banki z perspektywy działań, które podejmują, patrząc sobie z perspektywy, na pewno jakby zabezpieczają nas wszystkich na wypadek takiej sytuacji, czyli mam na myśli fizyczne zniszczenie bądź jakby zajęcie pewnych, pewnych obszarów infrastruktury bankowej, która no, jednak no, dotyka danych wrażliwych i dotyka danych na, naszych.
Mhm.
Więc te rozwiązania są przenoszone do chmury. Tak jak wspomniałem, one dają nam większe bezpieczeństwo, większą skalowalność i przede wszystkim zapewniają taką ciągłą dostępność tych usług, e, dlatego że one, tak jak był przykład Ukrainy, dobrze, do, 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 dobry przykład, wyniesione rozwiązania poza granice kraju.
Mhm.
To daje niesamowitą przewagę, to zapewnia ciągłość dostępu do, do naszych danych i do danych e, naszych rachunków.
Mhm. Przypomnijmy, największy bank detaliczny na Ukrainie był w stanie migrować te wszystkie rzeczy do chmury w ciągu czterdziestu dni. To jest niewiele ponad miesiąc. To jest bardzo skomplikowana operacja? Na pewno.
Myślę, że tak, ona, ona wymaga bardzo dużej wiedzy, dużej odwagi, ale też nie może być prowadzona tylko i wyłącznie przez służby informatyczne. To są kwestie też regulacyjne, więc o ile wiemy, te działania były uzgadniane z instytucją nadzoru finansowego, która działa na Ukrainie.
To tak samo w Polsce. Wszystkie działania, które w, w temacie migracji rozwiązań do chmury są podejmowane w polskim sektorze finansowym, no są podejmowane w, w ścisłej współpracy z Komisją Nadzoru Finansowego.
A jeżeli chodzi o właśnie takie ataki cybernetyczne, e, czyli jesteśmy sobie w stanie wyobrazić zespół hakerów, który działa na zlecenie no, wrogiego państwa, w tej sytuacji na przykład Rosji, i atakuje kolejno infrastrukturę bankową. E, jesteśmy zabezpieczeni przed tego typu sytuacjami? Są jakieś, nie wiem, stworzone backupy albo są jakieś systemy, które rzeczywiście, przez które możemy powiedzieć dzisiaj z całą odpowiedzialnością, jesteśmy bezpieczni, jesteśmy w stanie odeprzeć te cyfrowe ataki.
Zdecydowanie tak. Myślę, że dzisiaj mierzymy się z takimi wyzwaniami codziennie.
Mhm.
Mo- może nie mówimy tego o tym w mediach, ani też jakby w, na pierwszych stronach gazet, natomiast to są wyzwania, z którymi mierzy się sektor bankowy, nie tylko bankowy, bo to też są ataki na media, na instytucje, które się wpisują w architekturę krytyczną państwa, spółki energetyczne.
Codziennie. Mhm. Mhm. Mhm.
Także generalnie to są podobne wyzwania. Myślę, że dzisiaj, patrząc z perspektywy bezpieczeństwa tych instytucji, ono jest na bardzo wysokim poziomie. Także ryzyko ataku jest wysokie, natomiast patrząc z perspektywy tego, w jaki sposób sobie radzi polski sektor, to można powiedzieć, że robi sobie doskonale.
A pomyśleć, że jeszcze niedawno największym zmartwieniem czy najpoważniejszym ryzykiem po stronie banków to było ryzyko kredytowe, niespłacanych kredytów czy złych kredyt, kredytów. Teraz ten ciężar przechodzi w zupełnie inne rejony.
Tak, dzisiaj można powiedzieć, że ryzyko geopolityczne jest dużo wyższe, wyżej oceniane przez banki i instytucje finansowe niż ryzyko kredytowe. Czyli takie ryzyko, które jest stricte związane z bezpośrednią działalnością banku.
Mhm. Mhm.
Pan redaktor poruszał tutaj kilka tematów, jak bezpieczeństwo fizyczne, danych, które banki gromadzą, cyberataki.
Mhm.
One się wszystko w to wpisują, w to ryzyko geopolityczne. Proszę zauważyć to, co się dzieje w Ukrainie. Tam, o ile dobrze pamiętam, dwadzieścia procent państwa ukraińskiego w tej chwili jest objęte bezpośrednimi działaniami wojennymi.
Mhm.
To, to jest bardzo duży, duży teren. Jeżeli byśmy sobie tak wkopiowali ten obszar w dowolne państwo w, w Zachodzie, jaka to jest skala, i to patrząc z perspektywy takiej jakby działalności operacyjnej banków, instytucji finansowej, to jest naprawdę duże ryzyko.
Wtedy byśmy się przekonali, jaki to jest duży obszar. Mhm.
Jeżeli te banki nie mają scentralizowanych rozwiązań, nie mają rozwiązań, które są bezpieczne, przeniesione do chmury, skalowalne w, w odpowiedni sposób, są w stanie reagować na potrzeby rynku, no to mamy problem.
Mhm.
Dzisiaj jak popatrzymy na sektor finansowy na Ukrainie, to rzeczywiście tam jest mowa o wakacjach kredytowych, bo jednak część przedsiębiorców nie jest w stanie prowadzić z przyczyn oczywistych działalności gospodarczej.
Oczywiste.
Część kredytobiorców detalicznych nie jest w stanie spłacać tych, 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 tych zobowiązań, ale z drugiej strony mamy bank, który mimo wszystko funkcjonuje sprawnie.
Mhm.
Wszystkie usługi działają, banki są gotowe na wzrost transakcji, są gotowe na to, żeby oferować nowe usługi w bardzo szybkim czasie. Dlaczego? Dlatego, że mają rozwiązania, które z jednej strony są stabilnie działające, czyli ten ciągłość działania jest naprawdę bardzo wysokim poziomie, bo są w chmurze. Nie ma ryzyka fizycznego zajęcia bądź zniszczenia tych, tych rozwiązań. Można zniszczyć budynek placówki bankowej, ale już jeżeli chodzi o system informatyczny, który jest odpowiednio przygotowany, to ryzyko jest minimalne.
Mhm.
Więc myślę, że to bardzo ważną rzeczą jest przede wszystkim działanie w celu zabezpieczenia infrastruktury bankowej, zwiększenia tego poziomu bezpieczeństwa, no i skalowalności rozwiązań na wypadek różnych sytuacji.
Ukraina stała się takim miejscem, w którym, no nie chcę użyć tego słowa, że zostały przetestowane pewne zabezpieczenia, ale rzeczywiście sprawdziliśmy faktycznie, jak one działają w takiej krytycznej sytuacji, no bo wcześniej nie mieliśmy takich działań wojennych, którymi dotknięty został, no co by nie mówić, nowoczesny kraj z nowoczesnym systemem bankowym, z pełną infrastrukturą cyfrową. To jest taki pierwszy przypadek w historii, chociażby dlatego, że historia tych rozwiązań nie jest zbyt długa.
Tak, myślę, że chmura doskonale zdała doskonały egzamin.
Mhm.
Jest to jakieś, są jakieś wnioski dla nas wszystkich, szczególnie dla sektora finansowego w Polsce. Także mieliśmy okazję obserwować to bardzo szybkie tempo migrowania rozwiązań do, do, do chmury. Ja powiem więcej, patrząc z perspektywy ukraińskiego sektora bankowego, tam do czasu wybuchu wojny funkcjonowały rozwiązania w, w, w paru newralgicznych obszarach, które były rozwiązaniami w sposób ekspresowy wymienianymi po, po wybuchu wojny, dlatego że producentami tych rozwiązań były firmy rosyjskie. Więc Ukraina oprócz tego, że musiała zabezpieczyć swoje systemy przed cyberzagrożeniami i zapewnić im wysoką dostępność, też mierzyła się z niektórymi projektami, które wiązały się z wymianą tych rozwiązań.
To jeszcze wymienić tamte rosyjskie.
I te projekty też odbywały się w ekspresowym tempie.
Mhm.
Proszę sobie wyobrazić system płatności, który de facto jest no bardzo jakby wrażliwym elementem sektora krwiobiegu finansowego, który, który bazuje na rozwiązaniach, które no są nie, przez nas no nieoczekiwane.
Szanowni Państwo, i byliśmy świadkami właśnie bardzo ciekawego spojrzenia również na konflikt w Ukrainie. Właśnie od strony, która rzadko jest poruszana w mediach, w tym także na naszej antenie. Dlatego tym bardziej dziękuję naszemu gościowi.
Dziękuję bardzo.
Pan Mariusz Jurak, wiceprezes Sygnity, był moim i Państwa gościem. Bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu.
Bardzo dziękuję. Dziękuję Państwu.